On cały rok na to czeka, zbiera gdzieś tam te wszystkie swoje oszczędności, żeby móc coś dokupić. Bozia zabrała mu słuch, dała mu wyobraźnię, magiczną wyobraźnię.
On ma takie zacięcie, że on to ładnie zwinie, te stare, że on nie zepsuje.
Mhm. Dba o to.
Tam pół piwnicy jest, można by starymi rzeczami obwiesić jeszcze jeden taki teren, jak tutaj mamy. Ale z kolei to, no teraz prąd coraz droższy, to by do dziesięciu tysięcy by doszło. Nieraz łapię się na tym, że patrzę się, jak on przez okno patrzy, jak jest dużo ludzi, <laughs> łzy mu same biegną radości.
Czego ci życzyć na święta? Dużo lampek, tak? Na pewno.
Na pewno.
Jestem w najbardziej rozświetlonym domu w Bydgoszczy na pewno, ale może także w Polsce. Ile tutaj jest tych lampek, tych ozdób, tego wszystkiego? Wy to jakoś liczycie, spisujecie?
Teraz tego policzyć to tak się dokładnie już nie da, ale myślimy, że tak jest około dwieście pięćdziesiąt tysięcy. No tak, Andrzej ma swój mały kalkulatorek w głowie, więc <laughs> wyliczył, że gdzieś jest to około dwieście pięćdziesiąt tysięcy lampek.
Lampek. Wow. Jak to wszystko się zaczęło? Skąd pomysł na to, żeby tak rozświetlać swój dom, no wprowadzać ten świąteczny klimat na taką skalę?
Myślę, że to jest już nasza jakaś tam rodzinna tradycja. Z roku na rok tych lampek przybywa. No zaczęło się, kiedy Andrzej był mały. Rodzice zobaczyli, że jedyną rzeczą, która tak naprawdę go zadawala, przykuwa jego uwagę, to są właśnie gdzieś tam jakieś świecidełka, bombeczki. I tak mama, której już teraz z nami nie ma, starała się tak naprawdę dawać i coraz więcej co roku. Kiedy mamy zabrakło, tradycję podtrzymywał tato, mimo nieraz braku pieniędzy, starał się, żeby mu tą radość dać. No i tak się zaczęło zbieranie, kompletowanie. No a teraz mamy tego tyle. <laughs>
I też jest, widzę, bardzo wiele osób, które chcą zobaczyć to miejsce. Każdy tutaj może wejść, przejść się po waszym ogrodzie?
Oczywiście, że tak. I e, zachęcam do obejrzenia, bo dla nas to jest magiczne miejsce i myślę, że dla wszystkich, ponieważ tutaj zapomina się o Życiu codziennym, o problemach, chociaż na chwilę wyłączyć się, przestać biec gdzieś, stanąć, zobaczyć, że może być kolorowo, spokojnie.
To za co kochacie te święta?
Chyba za tą całą magiczną atmosferę. Gdzieś tam powrót do dzieciństwa, powrót do wspomnień. No i o ten spokój, uśmiech Andrzeja, który, mówię, no on cały rok na to czeka, zbiera gdzieś tam te wszystkie swoje oszczędności, żeby móc coś dokupić. No to jest jego takie dziecko. <laughs>
To ile czasu wcześniej zaczynacie działać, pracować, no żeby zdążyć do świąt, przygotować dom, to wnętrze, ale też to wszystko, co jest na zewnątrz?
Andrzej już e, tak naprawdę od lipca wyciąga kartony, gdzieś tam segreguje, a we wrześniu zaczyna całą e, akcję rozkładania, wieszania. Na wysokościach zajmuje się mój mąż tym, e, Maciek, e, więc on się zajmuje e, drzewami, e, dachem, a Andrzej wszystkimi e, rzeczami tak naprawdę na dole.
To jest raczej taka spontaniczna akcja, czy wszystko jest przemyślane, że to będzie tutaj, Mikołaj siedzi tu, tu będą lampki?
Andrzej gdzieś tam ma przemyślane, ale to jest tylko w jego głowie tak naprawdę. My tak naprawdę dowiadujemy się z dnia na dzień, co gdzie stoi. On ma swoje wizje. No mówię, Bozia zabrała mu słuch, dała mu wyobraźnię, magiczną wyobraźnię. Myślę, że jest to coś pięknego.
Jak już wspomniałaś właśnie o tych pracach na wysokościach, to od razu pomyślałam o tym, co widziałam z perspektywy drona, że tam jest takie lądowisko dla Mikołaja, można powiedzieć, na dachu, takie serce widziałam duże.
Tak się śmiejemy, że to jest zakątek i jak to jeden tutaj już z sąsiadów powiedział, że to jest serce Fordonu.
<laughs>
Myślę, że gdzieś tam właśnie to jest jakieś serduszko tego Fordonu. Andrzej tworzy to ciepło i, i chce, żeby wszyscy tutaj czuli się tak naprawdę jak w domu.
A jak to się zaczęło, że w ogóle ktoś przyszedł tutaj po raz pierwszy, że postanowiliście otworzyć ten dom? Skąd ta decyzja, żeby ten dom otworzyć też na odwiedzających?
To było jakiś czas temu, kilka lat temu, kiedy Andrzej tak naprawdę stał przy furtce, ktoś tam podglądał, chciał wejść do środka, porozmawiał z Andrzejem, Andrzej się z tego cieszył, więc stwierdziliśmy, że skoro daje mu to przyjemność, ludzie nie boją się go, chcą z nim rozmawiać, więc stwierdziliśmy, że niech wszyscy wchodzą i niech podziwiają i się cieszą jak Andrzej.
Właśnie efekty tej ciężkiej pracy, bo we wrześniu zaczynacie rozwieszanie, czyli kiedy kończycie?
Tak naprawdę z ledwością zdążyliśmy szóstego grudnia. <laughs>
No jest tego sporo. A odwiedzający też was jakoś mogą wesprzeć? Przynoszą czasem lampki, albo może no, dzielą się też tymi funduszami czasem, no bo też chcą pewnie zobaczyć coś nowego w kolejnym roku.
Tak, przynoszą lampeczki, bombeczki Andrzejowi, sprawia mu to wielką radość, jeszcze zwłaszcza jak to są właśnie jakieś lampki czy bombeczki, e, które są podarowane e, z lat ubiegłych, bo tak naprawdę dla niego są najbardziej cenne te, które już u kogoś gdzieś tam w domu wisiały, więc niosą za sobą też jakąś historię, więc te są dla niego chyba naj, najpiękniejsze.
No to jestem ciekawa, jak to jest mieszkać w takim najbardziej rozświetlonym domu w Polsce. Chyba nie ma takiej anonimowości, co? Bo jednak ten dom każdy widzi, chociażby przejeżdżając.
Nas jakoś to nie krępuje. No jak jeśli ktoś przyjdzie, no my sami wychodzimy na zewnątrz, lubimy porozmawiać. Mówię, Andrzej e, też może e, poczuć się e, doceniony, poczuć się tak naprawdę kochany. Rzadko się zdarza, żeby gdzieś tam na ulicy ktoś chciał e, po prostu tak sobie porozmawiać z osobą, e, która nie do końca dokładnie mówi, e, czy wyraźnie. A tutaj e, tak naprawdę jednak każdy, chociażby z maleńkiej ciekawości, porozmawia z nim, aby się dowiedzieć jak, dlaczego i po co.
Kto jest sprawcą tego całego pięknego zamieszania? Jak to z tym rachunkiem za prąd? Pewnie też jest wystrzałowy, co? Po świętach jak przychodzi. To się łapiecie za głowę? <laughs>
No zdarza się i tak, ale ja myślę, że chyba wszystkie pieniądze są warte tego, żeby Andrzej jednak miał to swoje szczęście.
To ja jestem ciekawa, Andrzej, skoro to ty jesteś właśnie sprawcą tego całego pięknego zamieszania, co jest twoim ulubionym miejscem, zakątkiem tutaj w tym domu? Masz taki swój kącik?
E, ja ci powiem, że wszyscy.
Każde miejsce jest piękne.
Tak. Wszędzie. Na dachu jest dobre serduszko.
No to mi się tak spodobało to serce.
Takie, takie.
<laughs> To serce jest przepiękne, słuchaj.
To odpowiadam za wszystkich, nic nie za mnie. <laughs> To można powiedzieć.
Można powiedzieć, że swoje serce zostawiłeś, tak? Tutaj w tym miejscu, w tym domu. No i też zdradziłeś mi przed naszą rozmową, że to pomieszczenie, to co tu widzimy, to też jest twój projekt, tak?
Tak. No.
Skąd ty masz te pomysły? Skąd ty to bierzesz?
Mam takie dużo pomysłów, nie? Jeszcze mam pieniądze pochowane. Jeszcze tam wyciągnę to, to musi być pasowane. Takie chore do tego, choroby do tego. To,
S- jakoś to tak zbierasz, tak? Masz to wszystko.
tak, i ja wiem, wiem, układa podobne, ja coś się patrzę, to, to przedstawiam.
Mhm.
No tam,
No i potem już układasz tak, jak po prostu gdzieś tam ta wizja twoja płynie.
tak, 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 dokładnie właśnie.
Czego ci życzyć na święta? Dużo lampek, tak? Na pewno.
Na pewno, na pewno, no nowe to, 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 to.
Co to, co to lampki? Nie wiem, nie wiem.
To najważniejsze. No i skoro mamy tutaj e, tatę, także e, waszego tatę, bo jesteście rodzeństwem, to jestem też ciekawa, e, czy jest duma. Duma z syna, duma z tego, co on tutaj tworzy w tym miejscu, z tego, co można podziwiać i co zachwyca tak wielu ludzi.
No ja się cieszę. Cieszę się jego szczęściem.
A pamięta pan, jak to się zaczęło właśnie?
Miał trzy cztery latka i robiliśmy, co już rozumiał, że choinka i święta będą. Nie było lampek tam. Tata lutownice, żaróweczki od, od lampek i przewodu trochę. Jakiś starter od jarzeniówki, żeby przerywać, żeby to migało, się włączało do tego i takie trzy cztery sznury. Na zmianę jak zaczęły migać, to on no nie mógł odejść od tego.
Mhm.
No nie mógł od tego odejść, nie szło go, nie szło tego wyłączyć. On przy tym zasypiał wtedy <laughs> wszystko. I tak polubił, że ciągnie to gromadą, że on ma takie zacięcie, że on to ładnie zwinie, te stare, że on nie zepsuje.
Mhm. Dba o to.
Ja to bym to wziął, pościągał, a zerwie się, to zerwie, a on nie, nie, to trzeba powolutku zawinąć na kijek. Jest tak dokładny, skrupulatny, tylko w tym roku trochę pieniążków wydał więcej, bo zmieniał, bo za duże rachunki za prąd bywały i oszczędnościowe teraz takie jakieś tam pokupowali te lampki.
Mhm.
To dość duży wydatek był, bo większość, tam pół piwnicy jest, można by starymi rzeczami obwiesić jeszcze jeden taki teren, jak tutaj mamy. Ale z kolei to, no teraz prąd coraz droższy, to by do, do dziesięciu tysięcy by doszło.
No tak.
A to jest jednak, my tam za dużo tych pieniążków nie mamy. Andrzej swoich trochę ma, bo ma rentę tam, ma po mamie rentę i swoją socjalną, to, bo tak to jest, jak ktoś nie pracuje od, od dziecka.
Mhm. No ale widzę, że, że było wzruszenie, kiedy tata mówił tak ładnie o tych początkach właśnie i że jest dumny z ciebie.
To jest prawda.
Mhm.
Nieraz łapię się na tym, że patrzę się, jak on przez okno patrzy, jak jest dużo ludzi, <laughs> łzy mu same biegną radości, to,
Mhm.
to mnie serce zaciska.
Aż mam ciarki po prostu na ciele. Super! <laughs> Widzisz, jaki masz, masz po prostu piękne miejsce i jeszcze taką wspierającą rodzinę.
Powiem, że to jest prawda.